Dlaczego Humanicus to klinika inna niż wszystkie? Naszym celem jest współpraca między wieloma dziedzinami medycyny i wszechstronne podejście do leczenia naszych pacjentów. Nad ich zdrowiem pracują jedni z najlepszych i najbardziej doświadczonych osteopatów w Polsce. Stworzyliśmy wyjątkowe miejsce na mapie Podkarpacia, które na najwyższym poziomie integruje zarówno medycynę, fizjoterapię, osteopatię, rehabilitację i trening. Nasza opieka dzieli się na kilka działów. Centrum Leczenia Kręgosłupa, strefę rehabilitacji ortopedycznej i sportowej, strefę dziecka, strefę dla kobiet oraz urologię. We wszystkich tych działach zapewniamy opiekę lekarzy, osteopatów, fizjoterapeutów i trenerów, którzy ściśle ze sobą współpracując wymieniają się doświadczeniem i wiedzą, aby kompleksowo leczyć pacjentów. Humanicus Clinic zmienia sposób postrzegania placówek medycznych. Nasi pacjenci są otoczeni najlepszą opieką, a standard świadczenia usług jest na najwyższym poziomie. Szanujemy pacjentów i podchodzimy z empatią do ich problemów. Podczas wizyty w klinice pacjenci są naszymi gośćmi, dlatego przyspieszamy im czas oczekiwania, oferując pyszną kawę. Dbamy, aby klinika była miejscem przyjaznym dla pacjentów i całego tworzącego ją zespołu. Chcemy, aby wszyscy terapeuci i lekarze stanowiący nasz zespół byli realną częścią tego miejsca. Wiemy, że ktoś, kto dobrze czuje się w miejscu niosącym pomoc, będzie ją niósł z jeszcze większym zaangażowaniem i sprawiał, że serce naszej kliniki z każdym dniem będzie biło jeszcze mocniej. Odwiedź Humanicus Clinic i sprawdź, co możemy dla Ciebie zrobić.